Siemanko w kolejnym odcinku z Agar.io. No i kurde gramy. Muszę być co najmniej 10, wtedy mogę skończyć film. No i zobaczymy. Mam nadzieję, że mi się uda. Już jestem 70. Tutaj muszę jak najszybciej stąd uciec. Mi się zaraz pozjadają i będą wielcy. O Jezu, jakbym był większy, to bym go zjadł. Dobra, to polecimy na dół. Albo nie, bo tam dół jest strasznie blisko. To polecę do góry. Szkoda, że nie mogę dalej odpalić. Dobra, będę z nim schodził i go zjem potem. Kurde mać, no. Nie wiem, o co chodzi z tym, że każdy ma ten nick. O, na przykład ten. Nie wiem, o co chodzi. No to jakiś Polak dziadzia. Dobra. O, już jestem 45. Dzięki tym kolesiom. Ale nie wiem, o co chodzi. Dobra, zabiję go. Dobra, pójdę tutaj. Pokręcę się z nimi. O Jezu. O co chodzi z tym Hello Bots? Nobek, kurde, nie wiem. O, dzięki. O kurde. To było groźne. Już jestem 30. Zaraz normalnie, jak zjem jeszcze takiego tego gogo, to już będzie gites. Muszę tędy i tego. Dobra, jednak go nie zjem, bo tu idzie ten typ.
On mnie chyba... O Jezu. Dobra, jednak idę w tą stronę. Bo ja się cykam. Ja mam tyle masy, że... Kurde, o co z tym chodzi? O kurde, no prawie go zjadłem. Ale jestem 18, to jeszcze nie dziesiątka. Jezu. Co ja muszę robić? Dobra, po prostu będę się tu kręcił, dopóki się nie złączę. Dobra. No, no, dawaj, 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 dawaj. Nie, on mnie zje. No nie, jak on się złączy, to mnie zje. Najgorzej. Ja nie mogę się tak oddalać od mojej kulki. O cholera jasna. No nie. No to... Porażka. Dobra, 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 stabilniej, ale... O Jezu, no nie. Co za typ. Jezu, no nie, no to jest po mnie. Dobra. Może ucieknę, może ucieknę. Dobra, uciekłem jakoś. No, już było gorąco. Muszę tego typa zjeść. Bo on jest strasznie jakoś duży. O kurde, on jest bardzo duży. Dziewiąty, ale kurde, nie wierzę. Kurde, ten za mną jest większy. Kurde, mogę się złączyć? Bym strasznie chciał się złączyć. O, dobra, łączy się. Kurde, już, ale byłem już. Już byłem dziesiąty. To już się nie liczy. Ale fart, Jezuniu. Dzięki Bogu, że go zjadłem. Rozdaję im. Może z tym sojusz wezmę. O Jezuniu. Tam idzie ktoś duży.
Złączę się. Jezu, nie zdążę. On mnie zje prędzej. Dobra, przed tym uciekamy. Niech już to ta kuleczka. Łączę się. Nice. Już teraz nawet byłem 10, dobra. Co oni robią? Ja pierdzielę. Dobra, ja uciekam, ja uciekam, bo tu jakieś prasy są, a ja teamu nie mam. Dobra, oni idą po mnie. Chyba że ich coś zjadło. No. Dobra, jestem 7. Dam mu tą moją kulkę. Żeby mnie zjadł. No zjedz mnie. Dobra, gramy z nim. Chyba. Chyba że mi masy nie odda, ale trudno. Co za typ, nie odda mi na 100%. Ucieka mi. Dobra, ja sobie poradzę. O, najgorzej. Ja się nie zmieszczę. No ja i GG. Ale dobra, byłem 10, byłem. No i po tym 10 fajnie było. Ale dobra, jeszcze żyję, gramy dalej, gramy dalej, nie ma co się poddawać. Nara typie. Ja! Najgorzej. Ale dobra, byłem 10. To się liczy. Dobra, ja was żegnam, trzymajcie się, cześć.